Witam Was, moi kochani. Zrobimy sobie takie czytanie. Czy my, czy my do, sie, do siebie pasujemy? Takie czytanko sobie zrobimy dziś. Czy my do siebie pasujemy? Wiecie co? Momencik, jeszcze taki malutki moment, bo ja sobie tylko coś zobaczę, dobrze? Bo żeby trochę nie przeinaczyć tego czytania. Czy pasujemy do siebie? O właśnie. Czy pasujemy do siebie? Teraz tutaj patrzę, czy te karty widać, bo nie wiem. Moi kochani, macie... Hmm. Powiem tak, tutaj hmm, jesteście po podobnych przejściach poprzednich. Chodzi mi tutaj o wasze poprzednie związki. Tutaj czy jako ogólnie jako para będziecie pasować do siebie, to powie, powiedziałabym, że tak. Bo tutaj z poprzednich związków możecie mieć dzieci i yy, tak z niepewnością myślicie, czy ta druga osoba was zechce, bo um, macie już dzieci, bo yy, tak w ogóle się mówi, że no kobie, kobitka jak już ma dzieci, no to żaden facet jej nie zechce, tak, bo już ma jakiś za sobą bagaż doświadczeń. A yy, Ja bym powiedziała tak, to no, z drugiej strony patrząc na to, to, to jest guzik prawda, bo jeżeli y, ktoś be, będzie miał być ze sobą, to będzie. I tu, tutaj y, wiecie, no, że są dzieci z poprzedniego związku, y, no to dla y, kobitki, dla waszego, jakby to powiedzieć, następnego partnera, no, którego po, y, poznałyście już może i, i tak y, myślicie, czy po, czy po prostu on was zechce, czy w ogóle dopasujecie się, czy tego, to tutaj jak dwie osoby chcą ze sobą być i jest jakieś uczucie się rodzi, bo wiadomo, na początku to tak na pstryknięcie palcem nie mam takiej y, miłości od razu, ale jest jakieś uczucie, choćby malutkie, między wami. Y, <clears throat> to to, że macie dzieci z poprzedniego związku, to tutaj y, dla, y, dla tego nowo poznanego faceta, no, no nie będzie to że problem, tak? Jeżeli te, jeżeli naprawdę żywi do was kobietki prawdziwe uczucie, to będzie wasze dzieci traktował jak swoje własne, więc tutaj ja nie widzę żadnego problemu. I na odwrót, jeżeli panowie z poprzednich związków mają dzieci, to tak samo y, powiem w kierunku tutaj do panów, że tutaj kobietki pokochają jak swoje własne. Więc tutaj nie ma żadnych tych, więc no jak najbardziej będziecie do, do siebie pasować. A jeżeli z poprzednich związków nie macie dzieci, rozstaliście się, to też jeżeli, no mówię, jest to uczucie prawdziwe takie i nie jest nic sztucznego na pokaz, to jak najbardziej pasujecie do siebie. I jak najbardziej nie nabijać sobie cały czas tę głowy, co będzie, i, i, jak ta druga osoba na to zareaguje. I od razu mówić, nie tam, nie zostawiać tej rozmowy na później, tylko Powiedzieć od razu, prawda, partnerowi, że jeżeli są te dzieci, to powiedzieć, jak sytuacja wygląda i jest. I najlepiej to już od początku, żeby była jasność między wami i po prostu tej drugiej osoby nie oszukiwać. No bo to jest najgorsze, bo mm, później właśnie no może być nieciekawie. I tutaj jak najbardziej yy, nie, jakby wam to powiedzieć, no nie yy, zadręczać się tym, yy, tylko wyciszyć się. Nawet jeżeli yy, wcześniej yy, stosowaliście medytację, to jak najbardziej to wycisza, lub też joga też ma dobry wpływ na, te, też potrafi wyciszyć, więc jak, jak najbardziej, żeby, żeby się tym nie stresować. Będzie tu, tutaj dobrze, jak najbardziej pasujecie do siebie. Macie też y, wspólne y, pasje i tak dalej, więc tutaj jak, jak najbardziej, chyba że nie chcecie wchodzić y, w stałą relację, tylko po prostu nie wiązać się, tak jak wcześniej w poprzednim związku, tylko może jakiś przelotny, przelotny romans lub też, lub też no, spotykać się, ale nie wiązać się, tak? No już y, żadnego ślubu, nic, tylko tak się spotykać, chyba że na tej zasadzie Was to interesuje teraz. Dobrze, moi kochani, pa.